Cześć, witajcie na kanale M D D Fishing Team.
Cześć wam.
Damian i Maciek. No i co, już jesteśmy nad wodą, zaraz zaczynam łapanie. No i co, szczupaki, podstawa, ta dzisiaj szczupaki.
Tylko, tylko.
Także miejmy nadzieję, że będą gryzły. Mamy parę nowych cukiereczków do próby, także pokażę wam je. Jak widzicie, po prawej macie fajne muszki, po lewej tak samo. Są to nowe cukiereczki od Marcina, który nam pokręcił fajne muszki. Także dzisiaj będziemy na nie łapać. Również będziemy łapać na trotki, westiny, także zobaczymy, na co będzie lepiej działało. No ale jak widzicie, praca wykonania profeska. Także liczymy dzisiaj na piękne sztuki. Zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie kciuki. I co, zobaczymy, co z tego dzisiaj będzie. Elo.
Do później.
Mam pierwsze branie, panie, jest. Spod samej trzcinki. Ale powiem ci, że fajnie głową wije.
Tylko może być oko.
Nie, to będzie szczupak, ale chciałbym, żeby to było koń. Zobaczcie, pierwsza rybka dnia, Westinek czternaście centymetrów. Tylko główka wystaje. sześćdziesiąt sześć centymetrów. Także początek dnia już, już ciekawy. Łapiemy, nie wiem, z dwadzieścia minut. No co, jak widzicie, Westinek czternaście centymetrów. Westin Shadty Slim. Kolor pomarańczowy, Official Roach. Już daje pierwsze branie. Maciek też miał branie na trotkę. Trotkę?
Tak.
No, także dwa brania są, a dopiero zaczęliśmy. Zapowiada się ciekawie. I poszedł.
Siedź, patrz, widziałeś? Już miałem. No miałem wyjście szczupaka i o. I obciął mnie. A taka była ładna, amerykańska. Szkoda.
Nie będę, nie będę ci tam rzucać, rzucę, zakładaj następną i dawaj mu. No taka fajna była, nie? Mam. O, ładny panie. Ale wziął z tamtego brzegu, wiesz? Westina zagryzł. Ale widziałem, jak gumę zassał. Czekaj, bym się w zielsko to wsunął. Patrz, w zielsku jest, widzisz go? Tutaj jest, dobra, chodź podejść. Dobra, mamy go. I na ruszt, dawaj, i do wora.
No powiem ci, że kur...
No ładny, ładny jest. Westinka nie widać. Westinek zażarty, pięknie.
Tak. Damian z jednym, z jednym w podbieraku, a ja drugiego złapałem.
No akurat wyhaczałem go, a Maciek miał drugie branie. Dawaj go. To jest pewnie ten coś ogon uciął, nie?
Może. No.
Także widzicie, jedno miejsce i dwa śledzie, no.
Dwa, dwa śledzie. <laughs>
Zaraz mierzymy obydwa. siedemdziesiąt siedem. Jak widzicie, to jest moja rybka, siedemdziesiąt siedem centymetrów. Pokusi się na Westinkę ponownie, czternaście centymetrów, slimka. No i co, tego wypuścimy. Za chwilę Maciek wyjmie tamtego z podbieraka i pokażemy wam, co Maciek złapał. Także dzieje się. Mamy już godzinkę za sobą, a mamy w sumie co, trzy ryby i chyba ze dwie spięte, nie?
Hmm.
Także jest ciekawie, naprawdę. Tym bardziej, że teraz, jak widzicie, dwie z jednego miejsca i to jeszcze z odnogi, nie z głównego nurtu, tylko z odnogi. Dobra, dobra. Dobra.
sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem. Także jak widzicie, ciurek dał radę. Zobaczcie, jaka piękna sztuka. Mistrzu. Najpierw ci ogon odgryzł, a potem łyknął drugą trotkę, nie?
A to nie wiadomo, czy to ten był.
Nie, no raczej ten.
dwadzieścia centymetrów mi odgryzł gumę.
No, ogonek znaczy, nie?
Znaczy no, ogon.
No ale nic, dzieje się, działamy. Czekaj, uch, niech się przełoży. No dobra, jest. Idzie już. No możesz już iść. Dobra, jeden poszedł. Patrz, i do, i do dna. Dobra, teraz kolejna drugiego. Drugi też. A, zobacz, a, idzie.
A bąbelki lecą, widzisz tam? Ciągnę coś, nie? Dobrze, gałąź, no bo czuję. Odpuściło, dobra. Ale twardo, twardo było. O, Maciek. O, Maciek ma pięknego. Czekaj, już biorę. Uważaj, ja tu wędkę kładę z boku. Idę, idę. Trotka w akcji. No, wydaje się ładny. Daj go tutaj bliżej trochę. O, chyba tak, panie.
Spadł.
Patrz, spadnę jeszcze.
Kurde. To nie wierzę.
Pokaż tą trotkę chociaż. No zdarza się, no nic nie zrobisz. O. Patrz. Tak, tak będzie. O, jest, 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 jest następny.
Patrz. Widziałeś?
Widziałem, widziałem. Popukaj, popukaj. Przyszedł ci, następny ci przyszedł, widziałeś?
No.
No, Maciek drugiego wyciągnął. Rzut po rzucie. Ale ten popatrzał.
Patrz, na tym rzut jest.
Jest, jest, stoi, stoi pod brzegiem, no.
No.
Rzuć tutaj. No, jest, widziałeś? Rzuciło się, od razu popłynął w stronę tego. Ale patrz, nie chce ciągnąć. No ale chętny, widać coś tam, nie?
No tak, tak, tak.
Nie uwierzycie, Maciek ma trzeciego, znaczy drugiego, ale trzy mu wyszły.
O, panie.
Z tego samego miejsca i chyba tym razem będzie konkretny.
O, panie.
No, dawaj, no chyba, że nurt tak go ciągnie.
Nie, to, to już tam byłem, wiesz?
Tak? No się nawet nie pokazuje, zobacz.
No, walił będzie.
O, ładny Maciek, ja widzę go. Już, już. O, piękny, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj. Piękna sztuka. Wkładaj go, wkładaj. Jest! No! Powiem tyle. osiemdziesiąt pięć albo dziewięćdziesiąt. W końcu jakaś pierwsza przyzwoita rybka dzisiaj. Mistrzu, chwali się, ile? Daj go do przodu jeszcze. Do przodu.
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt pięć centymetrów. No, pięknie, mistrzu. Zobaczcie, proszę. Ale sztuka piękna.
No, ten ładny.
Grubiutki. Bardzo ładny, no. Fajna, fajna locha. O, osiemdziesiąt pięć wraca do wody oczywiście.
osiemdziesiąt pięć, nie? Do wody.
Ten wcześniejszy, co był pierwszy, co się spiął, był na pewno mniejszy. Także fajnie, że ten wyszedł. Wow, wow, ale poszedł. Gratulacje, panie, gratulacje. Nie uwierzycie, miejsce obok. I Maciek ma chyba konkreta.
No. Grubo rybą. O, łosoś, panie.
Łosoś?
Tak.
Nie uwierzycie, na trotkę łosoś. Dawaj go, dawaj go.
O, o ja jego, ole wielki. Dawaj go, zmieść go do podbieraka. Ole piękny. Panie, to coś będzie koło metra. Dawaj, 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 włóż go, włóż go.
Oj.
Masz go?
No, spadł.
No nie wierzę. To to metrowa ryba była.
O cię.
Pokaż mi, na co się pokusiło. No niestety wciąż załamani.
siedemnaście centymetrów.
Trotka.
Jakoś, jakiś metrowy, na pewno me, z me, metr miał łosoś.
No, torpeda po prostu.
I wypiął się. No nic. Życie.
Walczymy dalej. Maciek ma rybę. Zobaczcie trotki, nie widać.
sześćdziesiąt sześć.
Ten ma sześćdziesiąt sześć centymetrów. Kolejna sztuka. Mistrzu oczywiście znowu na trotkę.
sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć centymetrów.
Takie standardowy jakiś taki rozmiar to jest.
Tak.
sześćdziesiąt sześć.
Ale widzę, że bardzo chętnie walą w nią. I poszedł. Witajcie, mamy godzinę jedenastą, za nami już co cztery godzinki łapania. Jak widzieliście, udało się połapać fajnych szczupaków. Kilka w sumie z jednych miejsc, także było fajnie. A widzieliście to, co Maciek miał? To, co wypięło się przy podbieraku? Po prostu coś pięknego.
Masakra.
To był taki klamot, że masakra.
Ja tu myślałem, że szczupak jest na początku, no bo co, no szczupaki przyszliśmy łowić na to.
No.
O.
Tak, także chodził na kiju naprawdę.
I myślałem, że mam zaczep na początku, bo, bo, mi, bo mi zatrzymał się w nurcie. I później jak zaczął, zaczął iść, to mówię, oho, piękny szczupak. No a się później okazało, że to taki metrowy, dobrze metrowy był łosoś.
No, potężny był, jaki, jaki ubarwiony pięknie.
Masakra.
No ale jak widzieliście, wpadł do podbieraka przez chwilę, zapiął się, wypiął się i tyle było w temacie.
Zahaczył, zahaczył się o siatkę tej kotwicą.
Także nie wiadomo, czy to ja zawiniłem, czy po prostu tak już wyszło, no niestety. Takie jest wędkarstwo, ale bardzo szkoda, bo naprawdę takie że ryby się zdarzają raz kiedyś.
No, no niestety, no co, no nic nie zrobisz.
No ale nic, jest jedenasta, jeszcze mamy sporo czasu. Zobaczymy, co tam jeszcze będzie.
Takie życie.
Tak, także Maciek ma dzisiaj, <laughs> może mnie wbić.
Jak jeszcze raz takie coś zrobi, to, to będzie pływał tu w tym, to spokojnie.
Nie, ale masakra, masakra.
To, to ja go nagram, jak będzie pływał, to, to wam pokażemy.
Taka ryba to naprawdę aż żal. No gorzej nawet niż metrówkę spiąć, szczupaka. Rzeź. Ja jeszcze dalej rzucę. Ściągnę z brzegu, wiesz? No ładnie uderzył, widziałeś? A trochę dalej rzuciłem niż ten. Już normalnie.
Kolejna sztuka, nie za duża. I poszedł. Patrz, następnego mam z tego samego miejsca, Maciek. Widziałeś? Ten sam rzut, to samo miejsce, patrz, kolejny. Ale powiem ci, że ten jest na pewno większy, wiesz? O, ten się wydaje dużo większy. Znaczy no dużo, no. Na pewno nie tak jak tamten. No trochę większy jest, no. O, patrz, wypiął się, abym z gumy dostał w twarz normalnie.
Dwa.
Ten ma siedemdziesiąt centymetrów.
Siedem dych.
Jak widzicie, kolejna ryba z tego samego miejsca. Dzisiaj po raz trzeci się to zdarzyło. Także widać, że chyba się grupują w miejscach. I poszedł. O, kolejny. Widzicie, Westinek po raz kolejny. Do zbrojeczka pod brzuszek. Proszę bardzo, Maciek zacina. Jest coś ciekawego chyba. Tego, tego, tego. Suwę, suwę, suwę. Dobra. Jest. Hak z góry do zbrojeczka. osiemdziesiąt cztery.
Cztery. No zobaczcie, ładny. osiemdziesiąt cztery. Założyłem pierwszy, pierwszy rzut przynętę i mówię jeszcze do Damiana, o, ta chyba za mała będzie czy coś. Taka z dwanaście centymetrów jest przynęta. I pierwszy rzut opadł i łubudu. I siedzi.
Czyli już jest druga osiemdziesiątka dzisiaj. No, Maciek się wymiata.
I poszedł.
Na teleniwce, panie. Ale mi wziął, ale mi się spiął, ale jaki dzikus, jaki otak stary. A słyszałeś, jak z hamulca mi poszło? Pas pod brzegiem stał, widzisz, gumą machałem, nic. I oczywiście muszka i od razu strzał. Rzućmy mu jeszcze raz. Ale nie wiadomo, czy się nie ukuł czasem. A słyszałeś, jak z hamulca ściągnął od razu. Może ci mówię, jak spod brzegu wystartował do niej, to masakra.
Jest, wziął znowu. Widzisz? A wiesz co zrobiłem? Popuściłem muszkę głębiej, wiesz? I nic nie robiłem z nią. No to jak widzicie, pierwsza sztuka się na muchę. Wcześniej łapaliśmy, ale nie było żadnych brań. Wcześniej łapaliśmy trochę na muchę, ale mieliśmy sporo brań na, na trotki, na gumy. Także muchę odpuściliśmy na jakiś czas. Wróciliśmy do muchy i jest pierwsze branko. Spod brzegu podwójnie. W pierwszym razie jak huknął, <laughs> po prostu masakra. Od razu z hamulca poszła pletka. No i co, poprawił drugi razem. Także nie jest jakiś duży, ponad sześćdziesiąt, no ale cieszy. I poszedł. Zobaczcie, kto nas odwiedził. Marcin, pokaż się. Właśnie Marcin do nas zajechał. No i co, już jednego złapał na muchę.
Tak, wpieprzyłem się do wody.
Ta, wcześniej był, ta, wcześniej był na, na innym odcinku rzeki.
Potąd.
Wpadł do wody.
Maciek, Maciek, sorry, śmiałem się, że twój kolega kiedyś tak się do wody wrąbał. Dzisiaj zrobiłem to samo.
Tak, także szkoda, że nas nie było, jak, jak wpadł do wody, bo było wesoło. Witajcie, już kończymy. Mamy godzinę chyba, nie wiem, przed piątą coś, nie? Także już szarówka jest.
No, ciemno.
No co, jak widzieliście, na koniec w ciurku połapaliśmy dość fajnie szczupaków.
Pistolero.
Tak, ale ogólnie gryzły, fajnie, fajnie było, nie? Także teraz wróciliśmy na, na główną rzekę ponownie, na, na parę rzutów. Prawdopodobnie już nic nie wejdzie, także robimy zakończenie, żeby coś było widać na kamerze. No jak widzieliście, dzień, dzień mega, tak, porzucamy jeszcze, dzień mega, poza tym, że ten łoś fajny zszedł.
Jeszcze porzucamy parę, parę razy.
No ale nic, może następnym razem.
No.
Także lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Po, pozdro na razie.